Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w grze R U S E. Mogłoby się wydać, że R U S E to jest jakaś rosyjska gierka, ale to nieprawda. E, co prawda są tutaj jednostki rosyjskie, ale to nie znaczy, że wszystko jest rosyjskie. A więc zaczynamy losową bitwę sieciową. Ok, i rozpoczynamy rozgrywkę. Po kilkunastu minutach szukania serwera w końcu sam założymy i widzimy, że nam się w końcu może udać. Dobrze, miejmy nadzieję, że Erwin to jest reset, bo inaczej przeciwnik nie będzie miał szans. Ale jeśli nie, no to będziemy mieć przynajmniej uczciwą potyczkę. No i rozpoczynamy. Każdy na tej mapie, ze względu na to, że już jestem takim, można by powiedzieć, że jestem trochę weteranem w tej grze, wiem, co trzeba na danych mapach robić, kto jakie ma zadanie. Ja oczywiście mam za zadanie robienie piechoty i pelot. Środek oczywiście ma za zadanie robienie lotnictwa i wyłącznie lotnictwa. A wschód ma robić czołgi. Ale widzimy, że tutaj Ruscy nie są, więc oni będą robili piechotę. No, jeśli coś, jak będziecie czytać czy coś, to przepraszam bardzo za mój angielski, ale no wiadomo, najlepszy nie jest. Mam nadzieję, że dobrze napisałem, ale no wiadomo, dawno się już w tą grę nie grało, ale się z zasady pamięta. Moim zadaniem jest ochrona tego, on tego. Mm.
Ukończono wznoszenie budowli.
A lotnictwo ma chronić tam, że tam. No wiadomo, Aquali, nie wiem, czy dobrze to przeczytałem, czy nie, ale Aquali to przynajmniej e, jest...
Zajmijmy ich pozorowanymi jednostkami.
Mm, czy on tu robi rusha? No, chyba stara się. E, Aquali to jest reset, ale z tego co widzę, to to raczej nie jest reset i przez to mogą przegrać. Chyba że tam jest ten Erwin i Erwin właśnie nie jest resetem. No jeśli tak, to wtedy jest problem, ponieważ to uczciwa walka nie będzie. A szkoda, szkoda, chciałem właśnie coś powalczyć sobie. Ale wiadomo, te serwer teraz jest coraz ciężej znaleźć coś porządnego.
Ukończono wznoszenie budowli.
Mm, jakieś porządne serwery. No ludzi już dużo nie ma, no co prawda właśnie to jest najgorsze. Kiedyś to było multum ludzi, dzisiaj to już tego bardzo mało. Ciekawe, co to jest. Czy to jest pelota, czy piechota, ale chociaż bardziej wygląda na tą piechotę. Nie wiem, czy to mu przypadkiem nie użyć tego, dobra.
Trwa rozkładanie siatek maskujących.
Okej. Właśnie zapomniałem wysłać jak najszybciej zwiat. Tutaj, bo wiadomo, rushe się zdarzają i widzimy, że nawet on próbuje zrobić rusha. E, lotnictwo zaraz... To jest dobry manewr wywija- wymijający. Odwrócenie uwagi, taki...
W tym sektorze Blitz nie jest już możliwy.
E, no, jak to się nazywa? Kurde, no wiadomo, o co chodzi. E, więc tak, e, on tutaj odwraca uwagę przeciwnika, wysyłając tu piechotę, a sam wyśle tędy. Bardzo dobra strategia. E, rzadko się czasami rush udaje, ale rush piechotą i to rosyjską. No bo Ruscy mają najlepszą piechotę. To naprawdę trzeba o tym po powiedzieć.
Ja powinienem robić peloty, ale widzimy, że lotnictwo praktycznie nie istnieje tutaj. Nie wiem, czy przypadkiem nie lepiej po prostu wysłać tu do przodu. Żeby po prostu wesprzeć, jakby na przykład bombowce były. Chociaż wiadomo, jak bombowiec by tutaj przeleciał, to dużej ochrony nie mam, ale przynajmniej ochronię to dane lotnictwo. Erwin dalej ma jakiś problem ze sobą.
Szkolenie poborowych.
Tam moja piechota jeszcze się robi. No widzimy tutaj, że na razie nic nam nie zagraża i nie powinno nam zagrażać. Ale jeszcze tutaj wyślemy zwiat. Widzimy...
Ukończono wznoszenie budowli.
E, no, dużo, ale widzimy, że potrafi grać nawet z takim pingiem. Tak, Erwin niestety to jest właśnie... E, można nawet zauważyć, że to jest...
Wprowadził ciszę radiową.
A, słaby level. No niestety szkoda mi e, przeciwnika, że to tak szybko zakończymy. No ile minęło? trzy minuty. trzy minuty rozgrywki i co? I koniec. Niestety Erwin to nie jest reset i to trochę mnie martwi. No niestety, co zrobimy? Co zrobimy, jak nic nie zrobimy? E, tak czasami bywa, że trafiamy do zespołu jakieś noby. Co prawda byłem administratorem, ale pytałem się. Nikomu to nie przeszkadzało. No wiadomo, jeśli drużyna nie narzeka, no to czemu miałbym usuwać? No bo też nie wiem, czy to wszystkie e, to są mm, resety, czy nie.
Jest dostępny w całym sektorze.
Tutaj widzimy, mamy jakąś ciężarówkę, nie wiem jaką.
Sztab potwierdza, wróg wprowadził ciszę radiową.
E, no dobra, skoro tak chce. Bo to nie ma sensu, widzimy, że to nie ma sensu. Że oni już tak naprawdę przegrali, my przejęliśmy inicjatywę i to ogromną, nawet nie wiem, nie ma sensu cokolwiek robić, bo zaraz się pewnie poddadzą. Chociaż...
Trwa produkcja jednostki.
No i tak to wygląda. Lotnictwo tutaj będzie pilnowało jakby co, ale no widzimy, że on nie ma szans, no nie ma szans. Tutaj widzimy, że... Hmm. Prawda jest taka, tu powinno być lotnictwo, a tu powinny być czołgi, ale widzimy, że tych czołgów nie ma, no, no, no trudno, no. Nie, czołgi powinny być tutaj, a tu widzimy, że tutaj piechota to w ogóle administracyjne robi, nie wiem czemu. E, naprawdę nie wiem, czemu on to robi. Czy tutaj nie chodziła... Tu powinna być ciężarówka. On tutaj czołgi robi. Tutaj ma właśnie tą piechotę i żeby jej nie stracił. Tylko że jak tu będzie to, to baza, no już nie pamiętam, żeby się udało, żeby się udało. Udało się. Dobrze, czyli gdzieś tutaj miał tą bazę czołgów. E, czyli dobrze, wszystko się zgadza, wszystko się zgadza. Ja wysyłam tutaj. On widzimy, że on nawet nie próbuje odzyskać swojego depozytu. E, ciężarówek.
W tym sektorze siatki maskujące.
Tutaj nawet nie wiem, co to było. Buduję na samym początku budynek administracyjny, nie przejmując tego. To jest po prostu absurdalne. A, szkoda mi tego przeciwnika, naprawdę szkoda mi. Tak fajnie mogło być, a tu widzimy, że to tak się skończyło, tak słabo. A, szkoda. Zresztą nawet nie wiem, czy co, nie wiem co robić, bo to ani się bronić nie ma sensu, ani atakować nie zdążę. On prędzej mnie, prędzej oni go zaatakują niż my.
Oni się już poddają, na stówę ktoś się podda.
W tym sektorze
No wiecie co, ja chciałem rehostować, bo ja rozumiem, bo ja kilkanaście razy miałem takich nobów w zespole, którzy nawet nie wiem, co oni próbowali zrobić. A bombowcy chyba zrobił, jak się nie mylę. Nie, jednak nie, chociaż? Nie, prędkością wskazuje, że to nie są bombowce.
Zostały zdjęte.
To widać, kiedy to są bombowce, kiedy nie. No ale co zrobimy? Wbudujemy admina, nie wiem po co. Tutaj też możemy zrobić, ale to prędzej chyba zdejmą moich. Zaryzykować czy nie? On nawet nie wiem, czy on to widzi. Dlatego to damy tego zrobić.
Jest dostępny w całym sektorze.
Ten już robi w ogóle czołgi lekkie. Tutaj już widzimy, że nawet ciężkie. Nie, nie zablokują tego. Tej ofensywy nie da się zatrzymać już w każdym razie. Źle to zaczęli wszystko. No widzimy, że tutaj y, Ruski, gdyby nie on, to byśmy grali jeszcze na przykład czterdzieści pięćdziesiąt minut. No dobra, nie czterdzieści może, ale dwadzieścia trzydzieści minut. Ale kiedy Ruski zrobił rusha z każdej strony, tutaj odwrócił uwagę, tutaj uderzył.
Wrogie budowle w tym sektorze zostały
Chociaż wiecie co, gdyby to był e, porządny team, to by on to inaczej rozpoczął. Gdyby zrobił rusha tutaj, to by przynajmniej wysłał tutaj jakieś porządne jednostki, a nie budował bunkry na każdej linii, co to nawet sensu nie ma.
Wywiad donosi, że znaleźliśmy nową bazę nieprzyjaciela. Obiekt w budowie.
Nie, nie uda mu się. Lotnictwo gdyby wcześniej zauważyło, to by wcześniej zara... O, jednak udało mu się. Jednak mu się udało, ale oczywiście wróg ma tutaj peloty, których nawet nie korzysta. Wyślę tutaj zwiat. O, spadochroniarze. No to widzimy, że tutaj wróg naprawdę nie wiem, co on próbuje robić. Czy to jest jakiś... Czy to jest jakaś nowa metoda dywersji? Nie, jednak nie. Aj, ma tu peloty, ma tutaj peloty, których nie zauważyłem. Chyba że zauważyłem, ale lotnictwo zapomniało o nich.
Ukończono wznoszenie budowli. W tym sektorze nie jest już możliwy.
Jednak dużo ich jest. No tutaj powiem wam szczerze, przyznam się, i ja zawaliłem. Naprawdę ja zawaliłem sobie na całej linii, nie wykrywając jednostek pelot. Chyba że je wykryłem, ale o tym nie wiem. Ale to już nie ode mnie zależy. Tak, jeden się poddał, chociaż nie wiem jak z pingiem. Żeby nie było, że zaraz ja się poddaję. Też tak miałem czasami z internetem. Ale to widać, kiedy ktoś się poddaje, jak to nie. No szkoda mi naprawdę tego. No, Erwin się poddał. Następnym razem, kiedy ja robię serwer, to już wiem po prostu, kto jest resetem, a kto nie. Widać to. Na samym początku to widać po prostu. Ech. Koniec. Chociaż powiem wam tak, ja widziałem jeszcze graczy, którzy walczyli do końca. Ostatnią jednostką. Nie wiem, czy oni... Nie, jednak oni nie walczą, a więc widzimy się w kolejnej grze. Dobra, a więc zaczynamy. Martwi mnie trochę to, że moi sojusznicy mają bardzo słaby ping i bardzo im mocno skacze. No ale trudno, takie życie. I bardziej mnie martwi to, co on próbuje tutaj zrobić. A ja też nie wiem, co ja próbuję tu zrobić. E, tylko i wyłącznie lotnictwo, a ja próbuję zrobić tam jakieś bunkry. Nie wiem, o co mi chodziło. E, I tak muszę poczekać, ja uzbieram pięćdziesiąt. Jeśli to, co on robi, jest dobre, no to czemu by nie? Ale prawda jest taka, że ja się znam na tego typu strategiach i wiem, że one sensu nie mają.
Ukończono wznoszenie budowli.
Więc... Hmm.
Okej. Aha, bo Ruski tutaj robi. Powiem wam tak, znam życie. I Francja nie jest tutaj bardzo dobrą frakcją, jest bardzo złą. Przynajmniej z tego, z mojego doświadczenia wiem, że Francja nie nadaje się. Tak samo Włochy. Nie wiem naprawdę po co one komu. One tak naprawdę nie są w stanie być dobre. To tak samo Francja i Włochy to tak samo jakby Wielka Brytania w tej grze, tyle że bez lotnictwa. Czyli staje się automatycznie niepotrzebna. I nie umieją to wykorzystać, na przykład tymi bunkrami. Co prawda Francja ma jedne z najlepszych bunkrów, które są bardzo tanie. To nawet jest dobre. Ale widzimy, że one też potrzebują wsparcia. No i czym one będą wspierane? Jakąś piechotą? No i jeszcze tym jest to, że Francja ma jako tako porządną piechotę wartą dziesięć e, tych monet. O nie, o nie, nie, no na serio.
Nieprzyjaciel przeprowadza blitz w tym sektorze. Trwa rozkładanie siatek maskujących.
Kamuflagę, kamuflaż. Tak, nie kamuflagę, kamuflaż.
Rozpoczęto rekrutację.
Sztuczne jednostki.
Raport. Nieprzyjaciel postawił nową bazę. Już tak, wyślijcie pozorowane jednostki. Otrzymaliśmy nowy fortec.
Chociaż teraz popełniłem błąd, jeśli chciał coś innego zrobić. Ale jeśli nie, to czemu by nie?
Szkolenie poborowe.
Chociaż wiecie co, jeśli on to, co robi, jest dobre, jeśli umie to wykorzystać, to to będzie najlepsza strategia na świecie, ale jeśli ktoś nie umie tego wykorzystać, to jest najgorsza. No tak samo jak z Rushem.
Dowódca oddziału, zająć nową pozycję.
No, co głupia jednostka!
Jednostki są pod ostrzałem.
I teraz żałuję, że to się stało. No ja... Nie, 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 to nie ma sensu. Ech, głupie lotnictwo. Jeśli teraz mnie wyzywają, będą mieli powód.
Do wszystkich jednostek w sektorze.
Po prostu to, co teraz zrobiło moje lotnictwo, to jest wstyd. Wstyd i hańba. Ja sam bym się wstydził, mając takiego sojusznika. Ale niestety, no co poradzę, no. Jednostki są głupie.
Wznoszenie budowli.
Jedyne, co mogę zrobić, to artyleria. No i jeszcze różni, różnica jest w tym, że francuska artyleria to jest tak spamerskie działo, że to wszystkich denerwuje. Jest tanie i spamerskie.
Nieprzyjaciel maskuje swoje budynki w tym sektorze.
Czyli najlepsze. Prawda jest taka też, że mm, jest taka nacja Japończycy. To jest płatna nacja D L C. Oczywiście kiedy R U S E upadło na Steamie i nie zostało już w ogóle... E, z, zostało wyrzucone ze Steama, nie da się kupić już frak-, frakcji japońskiej. Frakcja japońska to jest najbardziej spamerska, najbardziej e, nie, niezbalansowana, czyli ma najlepsze czołgi, ma najlepszą artylerię, artyleria, która jest zdolna niszczyć czołg. Oczywiście wszystkie inne artylerie nie są w stanie tego zrobić, a ta właśnie jest. Więc to jest najbardziej e, nieuczciwa nacja. Są snajperzy w tej grze, a w tej grze nie ma snajperów. To to już w ogóle nie ma sensu totalnie.
Odmawiam, nie mamy zapasów.
Ale co poradzisz? Ej, co on robi? Ej, co on robi? Tutaj zaraz nam przejmie budynek. Dobra, on chyba to widzi. On chyba to widzi. E, I tutaj widzimy, że jakiegoś gracza, który praktycznie znowu nie umie grać. Czy to znowu jest jakiś reset albo coś tego typu. No nie chcę go obrażać, może umie grać, ale co to ma być? Co to ma być? No, prawda jest taka, co to ma być? E, zniszczyłem mu zwiat, no po co ma mieć zwiat?
Powiem wam tak, co to ma być?
Brak amunicji.
No, no szczerze, no.
Jednostka wraca do bazy.
Ajajajaj. Powinienem mu pomóc z lotnictwem, ale nie mam lotnictwa takiego.
Wkrótce będą gotowi. Koniec amunicji. Samolot wraca uzupełnić zapasy.
Dobra, jako taką pomogę. Ale powinien użyć yy, właśnie tego zw- zwiadu. Ten zwiad jest bardzo dobry przeciwko piechocie. Się wręcz nadaje. Niestety yy,
Szkolenie poborowych.
bardzo dobrą strategię wykorzystał. To jest świetny pomysł. Teraz patrzcie, ile oni mają depozytu. Przejęliśmy centrum. Tak naprawdę to już nie jest ważne, co tu jest na wschodzie, na zachodzie. Co tam się dzieje, to nie jest ważne. Najważniejsze jest to, że mamy centrum. Najważniejszą rzecz. Teraz możemy z każdej chwili... Ten gracz stracił swoją możliwość. Stracił je. Ponieważ nie ma teraz jak zaatakować.
Rozkazy, by walczyć do śmierci, zostały odwołane.
No i teraz prawda jest taka, że gracz dostaje więcej depozytów, oczywiście za tego gracza, ale to nic nie znaczy. To tak naprawdę nic nie daje. Najlepsza pozycja jest, kiedy jest dwóch na trzech, wtedy mamy najwięcej depozytów, ale to nie jest wcale dobra depo- y, pozycja, bo najlepsza jest trzy na trzy. Każdy pilnuje swojej strefy, a kiedy tak nie jest, to później kończy się tym, że przegrywamy. Lotnictwo.
Wejść na pozycję.
Nie, to jednak mamy wygraną. Co prawda ten admin trochę mnie wkurzył, tego, admin tego serwera, ponieważ on wyrzucał każdego po kolei zespołu, taki Hohenstaufen, który widzimy, że umie grać, jest bardzo dobrym graczem, super.
Otrzymaliśmy nowy fortel.
E, Jest super graczem, umie to wykorzystać. Nikt, wiele osób nie umie wykorzystać francuskiej potęgi, bo każda nacja ma swoją potęgę, ale wiele osób nie umie z niej wykorzystać.
Zakończono badania.
A on potrafi. No i Domi, e, prawda jest taka, że on wyrzucał każdego. Tego to chyba czterdzieści razy wyrzucił, nie podał powodu. Nie podał powodu, nie wiem dlaczego. Wyzywał, znaczy nie wyzywał, no przepraszam, nie wyzywał. Nie podał w ogóle powodu, dlaczego e, nie dopuścił go do rozgrywki, do swojego zespołu. Do innych zespołów go dopuszczał, ale nie do tego. No i widzimy, dopuścił do swojego zespołu jakichś graczy, którzy praktycznie nie umieją grać. Ten wybudował tutaj bazę, nie wiem czemu. I tu jeszcze robi artylerię, która nie nadaje się tutaj do niczego. Ponieważ najważniejsze jest to, żeby po prostu uderzyć. Z całej siły uderzyć na wroga.
Zająć pozycję.
A widzimy, że tutaj nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę.
Ukończono wznoszenie budowli.
Nie, nie udało mi się.
Pozycja jednostki zagrożona.
Mam dwa bombowce, które zbombarduję tutaj na pozycję wroga. E, jako lotnictwo najmniej zrobiłem w tej kampanii, no trochę mnie to martwi. Ale on chyba tam pelot nie ma. Więc włączamy fanatyzm i lecimy.
Sztab do dowódców. Uciekających uznać za
Tutaj zniszczymy szybko tego, zniszczyć, zniszczyć mi go. To jest możliwe, że jakiś...
Jeden z naszych oddziałów został zniszczony.
A, nie udało się. E... Mam nadzieję, że kogoś zniszczyłem, bo ja tutaj widzę, że on kogoś zaatakował, ale od razu wrócili. Więc możliwe, że to było jakieś albo atrapy, albo coś innego.
Przestał działać.
Tutaj mamy Sextona, to to już w ogóle nawet nie wiem co to jest, to jest bardzo słaba artyleria. E, nie nadaje się do niczego. Ale zbombardujemy wroga, zbombardujemy mu tą pozycję. Chyba że... Nie, nie ma sensu, nie ma sensu, nie ma sensu. A jednak wiecie co, ma sens. No i nie wiem, czy w ogóle teraz ma sens tworzenie kolejnej rozgrywki, ale bardzo fajna potyczka, no za każdym razem wygrałem dwa razy pod rząd. No to jest super coś, coś super. Teraz jakaś inna mapa, nie wiem co tu widzimy, dużo tych map nie mamy. D-Day jest fajny, tylko zależy gdzie mnie rzuci i to jest takie ryzykowne. Zobaczymy, czy mnie wyrzuci, czy nie. A, serwer pełny. Ale on wyrzuca i zobaczymy, czy mnie wyrzuci. Nie żeby czy coś, ale... Eee, zmieniamy nację. Nie, nie ma sensu z nimi grać. Eee, ale zobaczymy, czy mnie wyrzuci. Innych wyrzucą, ale czy mnie też. Może po prostu ma do niego jakieś wąty, ale... No nie wiem, nie wiem, naprawdę ciężko mi to stwierdzić. No, jednak mnie wyrzuci. <laughs> Nie wiem czemu, naprawdę to jest podejrzane. Nikt tego nie rozumie. Dlaczego on wyrzuca... Nie wiem, czekaj. Będę, będę go wkurzał. Nie, nie jestem spamerem czy coś, ale po prostu chcę zobaczyć dlaczego. Wyrzuciło mnie, bo napisałem y, literę H i... No i nikt nie wie, o co chodzi. Chyba że... No i <laughs> wszyscy nienawidzą Domitiana. Nie, nie, nie żeby coś było, no. Ale trudno. Aha. Co? Nieźle. No. Aha, chyba już wiem o co. A nie no, naprawdę, ale... Dobra, miesza z tym. Naprawdę nigdy nie wychodziłem. Chodzi mu o to... O, Japońce. Dlaczego dwa na dwa na dwa? E, Japońce, no to mówię, to jest najbardziej nieuczciwa nacja na świecie. A tylko dlatego, że ktoś zapłacił pięć złotych, nie, pięć euro więcej, bo to chyba euro kosztowało, pięć euro na Steamie więcej i od razu ma lepszy cały zespół. Nikt nie wie dlaczego tak jest, że to w ogóle nie jest zbalansowane, wszystkich to denerwuje, no ale co poradzimy, nic. E, no i tak, chyba będę musiał cofnąć, yy, zatrzymać nagrywanie. Ale czy tak musi być? Czy tak musi być? A może nie? A może tak? Hmm. No widzimy, że Hohenstaufen, Hohenstaufen wyszedł, bo to mi nie mało sensu. E, wywalał ich. Ja ping mam bardzo dobry, nie wiem dlaczego. Mm. Mnie nie wyrzuca. Chociaż swojego pingu nie widzę. Dobra, więc widzimy jak się, jak się cały zespół zbiera. No i zaczynamy chyba naszą rozgrywkę, jeśli nikt nie wyjdzie. E, martwi mnie dwie japońskie nacje. Przegrana murowana. Chociaż zależy, czy umie korzystać, ale to są weterani tak naprawdę, bo level setny to są weterani. No to ciężko znaleźć już e, jakiegoś noba albo gracza, który kupił konto ze setnym levelem. Naprawdę ciężko wtedy znaleźć jakiegoś słabego osobę. Chociaż nie, zmienił. Zmienił, bardzo dobrze.
Tylko że ja jestem na zachodzie. Hmm. No właśnie ci, co robią, e, są na plaży, nie wiem jaka to jest Omaha, czy jakaś taka, nie wiem w każdym razie o jaką tutaj plażę chodzi, bo nie mam tej mapy, to jest e, także dodatek. E, to tutaj e,
Do wszystkich jednostek w sektorze. Blitz aktywny. Blitz jest dostępny w całym sektorze.
e, chodzi o, o desant i oni widzimy mogą tu użyć tylko dwa fortele na trzy osoby, a my musimy każdemu osobno robić fortel. E, co dziwne, martwi mnie to, dlaczego Dachania powiedział, że robi lotnictwo. Chyba miał e, złe doświadczenia ze swoimi zespołami. Dlaczego? No to od samego początku widać, że
Tak jest. Rozpinamy siatki maskujące.
e, trafił na złe zespoły, bo jak mówi, że on jest lotnictwem, a weterani już wiedzą, że tam ma być lotnictwo, no to jest problem, jest problem.
Nieprzyjaciel przeprowadza blitz w tym sektorze.
Martwi mnie to, dlaczego on tu wysyła. Możliwe, że uda mi się zrobić z niego, e, zrobić mu taki myk, że zaatakuje go od tej strony. Nie wiem, czy to się uda, to jest bardzo, ale to bardzo ryzykowne. Co prawda dużo nie stracę, wręcz mało stracę, ale jeśli taka operacja może się udać, to czemu by nie?
Przechwytywanie sygnału aktywne. Deszyfracja w toku. Zajmujemy pozycję i wznosimy obiekt.
Widzimy, że on tutaj próbuje coś zrobić. Wyślę tutaj zwiat, ale zanim dotrze, to długo, dużo czasu minie.
Trwa produkcja jednostki.
E, ten czy tutaj próbuje coś robić? Nie. No właśnie dlatego nie lubię grać po tej stronie muru, barykady. Lepiej właśnie zrobić desant, jest łatwiej, o wiele łatwiej.
Ukończono wznoszenie budowli. Nieprzyjaciel zastosował w tym sektorze siatki maskujące.
Ale grając... Ale powiem wam szczerze, to tak się tylko wydaje.
Ukończono wznoszenie budowli.
No, grając stamtąd, wydaje się, że wszyscy są skumulowani tylko i wyłącznie na, cie- na ciebie. Idziesz tutaj, to oni lecą tutaj.
Wywiad zidentyfikował nieprzyjacielską bazę.
No i, i wtedy nie wiadomo jak. Lotnictwo widać, że tutaj się nie popisało. Ale nie jest jego wina, nie jest jego wina. Yy, trzeba pilnować. Ja muszę tu pilnować, czy nie produkuje jakiejś jednostki, to wtedy trzeba jak najszybciej wysłać yy, armię.
Nieprzyjaciel maskuje swoje budynki w tym sektorze. Otrzymaliśmy nowy fortel.
Nie wiem, czy uda mi się zniszczyć yy, tutaj mu jednostki. To jest ryzykowne, bo ja nie wiem, gdzie on dokładnie tutaj ma. On nie podejrzewa nic. On nic nie podejrzewa. Czyli mogę zrobić mu tutaj desancik.
Ukończono wznoszenie budowli.
A jednak tu coś buduje. Tu coś buduje jednak. To jest jeden, dwa, trzy. Niestety coś tam buduje.
W tym sektorze Blitz nie jest już możliwy. Fortel Blitz przestał działać.
On chyba rozkminił, że coś robię.
Nieprzyjaciel zastosował w tym sektorze siatki maskujące.
Tylko wyślemy tutaj dwie e, piechoty na zmyłkę.
Trwa produkcja jednostki.
E, tak. E, tutaj bierzemy kolejne siatki maskujące.
Trwa rozkładanie siatek maskujących.
Przydałyby mi się siatki, ale czemu by nie? Mm, bierzemy kolejne te.
Ukończono wznoszenie budowli.
Przecież nie wiem, czy to jest bezpieczne.
Nieprzyjaciel zastosował w tym sektorze siatki maskujące.
O nie, peloty, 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 peloty. Muszę go ostrzec. Nie zdążyłem. Powiem wam tak, on tam wysyła jakieś jednostki, więc teraz się boi. Nie wiem, gdzie on ma swoją bazę. Nie wiem, gdzie wybudować, tu czy tu, bo to jest ryzykowne. Teraz takie ryzyko. Gdzie postawić bazę? Tutaj postawię, tu chyba nic nie ma.
Dobra. Co prawda mogę tam, ale nie, nie chcę, nie chcę.
Nieprzyjaciel przeprowadza blitz w tym sektorze.
Zaraz będę musiał zrobić. E, czy lotnictwo jest? Jest. Więc zrobimy tak. Dobra. E, tak, i teraz tak. Oni wysyłają tam zwiat, a ja muszę jak najszybciej spamować piechotą.
Oznaczenie budowli. Produkcja jednostki. Nieprzyjaciel zastosował w tym sektorze siatki maskujące. Sztab zapewnił nam nowy fortel.
Dobra, dobra, dawaj, dawaj blitza, dawaj blitza, dawaj blitza. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 uda się, uda się, uda się. Kurde, nie mam blitza, bo ktoś e, nasłuch włączył, kurde. Nie uda się. Dobra, jeden się poddał, jeden się poddał, czyli widzimy, że nasza strategia ma sens. E, musimy zniszczyć to wszystko, moja piechota będzie atakowała te budynki i to jest najważniejsze, muszą zniszczyć, nie przejąć.
Rozpoczęto rekrutację.
Albo i tak, no wiecie, no kolejne trzy minuty, no to ja nie wiem, jak to wygląda, no bardzo się martwię, dlatego że mój odcinek to nie wiem, będzie pięć sześć potyczek, a niestety chyba muszę już kończyć. A więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Kończymy po trzech udanych bitwach, trzy, pod, trzy razy pod rząd wygrałem. Chyba jeszcze mi się nigdy... A dobra, chyba mi się tak wydarzyło i to więcej razy. Ale prawda jest taka, że mm, wszystko kończyło się przez to nieumiejętność graczy. Nie przez to, że e, po prostu ofensywa jednej z osób się udała i wszyscy kontynuujemy naszą ofensywę na wroga. Albo obrona się udała i znowu i teraz my wyprowadzamy kontratak. Nie, to skończyło się na tym, że jeden e, był nobem, drugi był nobem, ale wszyscy się podszywali, że mają resetowane konta, a trzecia osoba to była taka, że, e, że po prostu nie zauważyła. To rozumiem. To nawet mógł być e, super doświadczony gracz, ale po prostu nie zauważył. Rozumiem go. To, to jest po prostu, rozumiem to. Ale czemu... Ale czemu nie znalazłem jakiejś porządnej bitwy? Powiem wam tak, zanim e, nagrałem to wejście, czyli hej, witam wszystkich, e, do pierwszej bitwy minęło trzydzieści minut, zanim znalazłem porządnego serwera. Bo za każdym razem brakowało graczy i nikt nie chciał się dołączyć. I chyba właśnie dlatego mnie Dama, Damatian wyrzucał, ponieważ kiedy e, był tylko sam na serwerze, ja wchodziłem, nie chciało mi się czekać pół godziny, więc wychodziłem i patrzyłem, czy są inne i wracałem do niego. On chyba za to się wkurzył, ale nie jestem pewien, bo w każdym razie na meczu z żadnym z nim nie wychodziłem. Więc prawda jest taka, że mm, no trochę szkoda. Ale później, jak widzimy, coraz więcej graczy było i po prostu udało nam się wygrać. Za każdym razem byli inni gracze. No coś super. Naprawdę gra jest super. No szkoda, że została wycofana ze Steam. Akurat w tym samym miesiącu, chyba nawet w tym samym tygodniu, kiedy ja chciałem kupić dodatek, bo wiadomo, przecena to wszystko jest tańsze. I chciałem kupić sobie na przykład wtedy D L C japońskie, no bo po co mam płacić na przykład pięć euro, jak mogłem zapłacić dwa euro. No jestem cebulą, więc to wiadomo. E, I teraz tak, e, Chciałem kupić i niestety tego samego tygodnia czy miesiąca została wycofana gra ze Steam. Niestety nie udało mi się kupić dodatku, a na Allegro go nie ma. Ale niestety, prawda jest taka, że R U S E zostało wycofane ze Steam, ale nie na Steama. Absurd? Jednak nie. Prawda jest taka, że na Allegro sprzedają go, R U S E, i to jeszcze wiele jest gier. Na różnych stronach Allegro czy na inne takie są sprzedawane R U S E. Co dziwne, jak się kupi tą grę i wprowadzi kod na Steama, to to powinno działać. Dlaczego? Nie wiem, ale prawda jest taka, że jeśli się kupi i wprowadzi, to powinno działać. Przynajmniej takie są ogólne zasady. Jeśli to będzie działało, no to nie widzę problemu. Gorzej tylko z D L C. Jest jedno D L C. Jest jedno D L C, które dodaje D-Day'a i Super Pershingi, czyli coś jeszcze lepszego od Pershinga, najlepszego czołgu amerykańskiego, nie licząc y, G M C. Jak dobrze to powiedziałem. E, I dodaje Super Pershingi, D-Day'a, a drugi dodatek dodaje Japońców i to jest naprawdę super nacja, tylko trzeba nią umieć grać. Artyleria, która naprawdę wszystkie, grając innymi nacjami, możemy kupić dwieście artylerii, ustawić w jednym miejscu, żeby strzelały w czołg, one go nie przebiją. Takiego Pershinga czy Super Pershinga. Ale kiedy weźmiemy, kupimy dwie artylerie japońskie i strzelimy, będziemy ostrzeliwywać nimi czołg, to po minucie, dwóch tego czołgu już nie ma. Praktycznie, już tak jest zniszczony. Więc tu jest coś podejrzanego. Są snajperzy, którzy mają dwa razy większy zasięg od piechoty i mogą ci zniszczyć piechotę w każdej chwili. No ale wiadomo, chciałem to kupić, niestety, ja mam takie szczęście. A więc to by było na tyle w dzisiejszym... A, chwila. A więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku i żegnam się z wami.